Pan Michał pisze, że potrzebuje najtańszą blachę na wiaty, już pokazuję. Zresztą już tą blachę pokazywałem, to jest ten ocynk. On ma siedemset siedemdziesiąt cztery szerokości i to jest dwanaście dwadzieścia dziewięć brutto, czyli netto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za metr bieżący. W tej samej cenie tutaj znajdzie Pan blachę do jednego metra, którą trzeba samemu wybierać. Trzeba przyjechać w dwie osoby między dziewiątą a czternastą, jak nie wieje, jak nie pada, koniecznie z rękawicami sobie powybierać z tej blachy taki arkuszek wybierze Pan do jednego metra, to jest ta sama cena. Oczywiście mamy też ładniejsze, tak jak zawsze pokazuję, mamy ten grafit, bardzo ładny i brąz w macie, ale to już są ceny e, pod dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć złotych. To szczegółowo tutaj zapraszam biuro małpka T K M E U albo na naszą stronę w w w kropka t k m kropka e u. Tutaj też grafity czerwone. Przed chwilą wydawałem panu zieloną taką blachę. To wszystko to są blachy oczywiście w drugim gatunku, które u nas leżą. Mamy też wasz ulubiony ocynk. Ja się śmieję, że ocynk zawsze jest dobry. Ocynk jest dobry na wszystko. I dla działkowca, i dla rolnika. Tak wygląda ten, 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 ten ocynk, który mamy. On ma metr cztery rzeczywistej, przepraszam, krycia, metr czternaście rzeczywistej szerokości. O ceny pytajcie, w w w kropka t k m kropka e u. Zapraszam, Grzesiek Engelbrecht. Pokazałem jak zawsze to, co mam. Może się to komuś podobać, może się nie podobać, ale pokazujemy jak jest. Także mam nadzieję, że to docenicie. Pozdrawiam.